Cześć, witaj w kolejnym odcinku Rozmów na Fundamencie. W ostatnim odcinku opowiedziałem o tym, jak stworzono ten nieludzki system, który dzięki kreacji pustego pieniądza, dźwigni finansowej oraz innym podobnym tego typu właśnie narzędziom finansowym promuje rozwój bardzo dużych firm, promuje rozwój korporacji, no a tym samym niszczy małe i średnie firmy. W owym systemie głównym bohaterem jest oczywiście inflacja. Inflacja, która zżera również twoje oszczędności. Płacisz wysokie podatki, podczas gdy korporacje wykorzystują mechanizm dźwigni finansowej i płacą je na minimalnym poziomie. Albo nie płacą ich w ogóle. Zgodnie z danymi, które pochodzą z Ministerstwa Finansów, w 2022 roku firmy w Polsce odpisały aż 112 miliardów złotych odsetek od podatku. 112 miliardów złotych. Sam minister finansów najwyraźniej ma to gdzieś, aprobuje taki stan rzeczy i wprost wspiera mechanizmy, które wasalizują naszą gospodarkę. A jak to wygląda u ciebie, słuchaczu? Czy tobie udało się wykorzystać mechanizm dźwigni finansowej kiedykolwiek? Ile udało ci się odpisać odsetek od podstawy opodatkowania w zeszłym roku? Napisz w komentarzu. Jeśli nie wykorzystujesz mechanizmu dźwigni finansowej, a wspierałeś się w przeszłości kredytem na kupno czy mieszkania, czy budowę domu, no to jest wielce prawdopodobne, że z samych odsetek zapłaciłeś więcej niż kredytu, którego zaciągnąłeś. I oczywiście tym samym pomogłeś w kreacji pustego pieniądza. No ja niestety też padłem ofiarą tego podłego systemu. Też zaciągałem kredyty, też pomogłem wyprodukować liczne zera na rachunkach bankowych. Na szczęście każdy z kredytów udawało mi się spłacić relatywnie szybko. Swoją drogą, jak zaczynałem swoją karierę zawodową, zarabiałem jakieś 700 zł. No i oczywiście mówię tutaj o pieniądzach, które dostawałem na rękę, czyli 700 zł netto. Wówczas wydawało mi się, że są to naprawdę marne pieniądze. No ale w końcu nie miałem jeszcze doświadczenia, nie miałem uprawnień budowlanych, a zatem nie pozostawało mi nic innego, jak po prostu zaakceptować taką wypłatę. W roku 1995 700 zł to była kwota, którą również musiałeś przeznaczyć, jeżeli chciałbyś kupić uncję złota. Czyli krótko mówiąc, zarabiałem równowartość uncji złota. A dziś?
Jak to wygląda dziś? No, uncja złota kosztuje 15 tysięcy złotych. Gdybym takie pieniądze miał dostać na rękę, moja pensja brutto musiałaby wynosić 19 100. Mało tego. Pamiętając o tym, co myślałem o mojej wypłacie te 30 lat temu, musiałbym orzec, no, że te 19 100 brutto to taka gówniana pensja, taka raczej uwłaczająca mojej godności. Dla jakiegoś początkującego inżyniera, który nie posiada uprawnień, nie ma doświadczenia, brak mu pewności siebie, brak mu sieci kontaktów. No, ale chyba nie tak to wygląda, prawda? Wielu doświadczonych inżynierów zarabia połowę tego albo blisko połowy tego i raczej nie narzeka. No i właśnie, tak działa ten system. Tak działa ten system. Nie trzeba bać się tego wszystkiego, co jest zapowiadane na przyszłość. Nie trzeba wprowadzać pieniądza z datą ważności. Sama inflacja skutecznie zabija wartość pieniądza, czyniąc go po czasie niemalże bezwartościowym. Słuchasz 82 odcinka Rozmów na Fundamencie. Ja nazywam się Paweł Kielar. No i zapraszam Cię w podróż do przeszłości. A dlaczego akurat ta? W przeszłości bowiem, <laughs> to aż ciężko w to uwierzyć, w przeszłości człowiek po prostu potrafił żyć bez kredytów. A zatem zaczynamy. No to cofamy się w czasie. Cofamy się w czasie o set lat i cofamy się do czasów, w których budowano dziedzictwo kulturowe świata, w którym przyszło nam żyć. Mamy takie budowle jak katedra Notre Dame, piramidy w Gizie, mamy wielki mur chiński. Żadna z tych budowli nie była budowana w oparciu o kredyt. Banki nie były potrzebne. Jak to działało?
No po pierwsze, ludzie tworzyli wspólnotę. Wspólnota dawała 10% swoich dochodów. Tak, 10%. Nie ponad 70%, tak jak to jest w dzisiejszej wspaniałej i wychwalanej demokracji, gdzie podatki płacisz nawet od swojej emerytury. Od emerytury, która została ściągnięta przecież z twoich opodatkowanych dochodów. No do tego przecież są takie ukryte formy opodatkowania jak mandaty, akcyzy, kary za na przykład brak przeglądów, opłaty za spóźnienia w ZUS, podatek od nieruchomości, opłaty parkingowe, opłaty za odpady, opłaty klimatyczne. No można mnożyć w nieskończoność. Po drugie, w tej dalekiej przeszłości mieliśmy rzemieślników. Rzemieślników, którzy pracowali za wikt, za mieszkanie i pracowali za chwałę. Ludzie rozumieli, że pracując przy budowie tak wspaniałych obiektów, zapewniali sobie nieśmiertelność jeszcze przed śmiercią. Tu na ziemi tworzyli coś, co przeżyje ich wiele, wiele razy. Czy ktokolwiek dziś myśli takimi kategoriami? Po trzecie, król lub biskup dawał ziemię, dawał materiały budowlane, dawał kamień, dawał drewno. Król lub biskup. Czy teraz rozumiesz, dlaczego w całym świecie pozbyto się monarchów, a Kościół jest instytucją, z którą toczy się nieustanną walkę? Tak właśnie w taki sposób zbudowano dziedzictwo kulturowe świata. Dziś nawet ciężko to wszystko wycenić, bo chyba nie ma takich pieniędzy, aby móc te przepiękne budowle kupić. A to wszystko odbyło się bez hipotek, bez odsetek, bez inflacji. No i jaki efekt? Każdy z tych obiektów stoi po dziś dzień. Wygląda na to po prostu, że człowiek buduje wspaniałe katedry, monumentalne budowle, gdy wierzy w coś większego niż rata kredytowa. No okej. Ale zostawmy na chwilę te wielkie budowle, zostawmy to wszystko, co można powiedzieć swoją wielkością niemalże nas przytłacza. Wielu z nas przecież ma albo dziadków, albo pradziadków, którzy w czasach przedwojennych lub w czasach przaśnej komuny zbudowała po prostu dom, dom rodzinny. I pomimo tego, że nie byli ludźmi specjalnie zamożnymi, jakoś dawali radę. Bez kredytu, Z pomocą sąsiedzką w kilkanaście, no czasem w kilkadziesiąt miesięcy. I to nie był żaden wyjątek, to po prostu była obowiązująca norma. Rodzina dawała działkę, no albo był spadek, sąsiedzi pomagali w wolny dzień, z reguły w sobotę, cegła po cegle. Materiał kupowano za gotówkę. Po troszeczku, no bo przecież materiałów budowlanych był deficyt. Wujek był murarzem, szwagier cieślą, kuzyn instalatorem. Wspólna praca, zero faktur, brak rozliczeń z urzędem skarbowym, brak podatku VAT. Czysty barter, usługa za usługę. Uśmiech za uśmiech. No to chyba czas powiedzieć coś, co może cię lekko zszokować. Pan Bóg stworzył niebo i ziemię w 6 dni. Bez banku, bez WIBOR-u, bez zdolności kredytowej. Słowem, bez kredytu. No a przecież my jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boże. Skoro Bóg potrafił zbudować cały piękny świat bez zaciągania kredytu, to twoje 3 pokoje z balkonem też chyba nie powinny stanowić większego problemu. Nie sądzisz? Kiedyś na łamach swojego podcastu opowiadałem o pewnym informatyku pracującym na etacie, którego dom miałem okazję zobaczyć. No akurat była taka okazja, ponieważ rozpatrywałem pewną drobną reklamację na przebarwienie tynku. Dom stał na Kaszubach. No przepiękna okolica, piękne zagospodarowanie działki i do tego właśnie ten dom. Dom, którego ja w swojej głowie wyceniałem wręcz na miliony. Okazało się, że dom pobudowany został po prostu z pensji, jaką ów informatyk brał na etacie. Każdy przepięknie zdobiony element tego domu to był wyraz wdzięczności okolicznych Kaszubów. Wyraz wdzięczności za pomoc. I to za drobną pomoc, za pomoc w zakupie komputerów, za pomoc, za założenie sieci internet, obsługa IT, pomoc w obsłudze podstawowego oprogramowania. Tak to po prostu działa. Albo nie masz relacji, ale masz kredyt, albo masz prawidłowo zbudowane relacje i kredytu zaciągać po prostu nie musisz, bo pomoc sąsiedzka, pomoc rodzinna wykracza poza zakres oferowany przez jakikolwiek bank. No a teraz czas na konkrety.
Na podstawie raportu przygotowanego przez Credit Agricole przybywa nam pustostanów. Do roku 2045 w Polsce będzie prawie 3,6 miliona mieszkań, które z uwagi na fatalną demografię zaczynają po prostu ukazywać się niczym grzyby po deszczu. No, w zasadzie to nie ma się z czego cieszyć. Demografia jest jaka jest i raczej nagłego zwrotu przez sztak no nie należy się tutaj spodziewać. Ale każde nawet najmniej korzystne wydarzenia tworzą pewną szansę. I myślę, że tak należy na to patrzeć. Ja jestem z Gdańska i myślę sobie, że w małych pomorskich gminach będziemy mieli lada chwila, o ile już nie mamy, prawdziwą kopalnię okazji. Małe wsie i miasteczka po prostu się wyludniają. To jest fakt, z tym nie dyskutujemy. Siłą rzeczy, tam gdzie młodzi wyjeżdżają, tam ceny najmocniej spadają, a domy wręcz stoją puste, zamknięte jakimiś zardzewiałymi kłódkami. No to spróbujmy przyjąć dwa założenia. Dwa założenia w poszukiwaniu ofert. Zero kredytów, tylko dobre chęci i ewentualne oszczędności oraz mamy rodzinę z dziećmi, która szuka czegoś bezpiecznego z ogrodem blisko szkoły. Gotowi? No to zaczynamy analizę krok po kroku. To będzie taki mały spacer po realnych ofertach. No ja wybrałem województwo pomorskie. Dlaczego? No wyobraźcie sobie. Nad Bałtykiem, gdzie powietrze jest cały czas jeszcze dość czyste, koszty życia o połowę niższe niż w Trójmieście. Według GUS i według raportów przygotowanych przez Gazetę Rzeczpospolita w Pomorskim, zwłaszcza w małych miastach i wsiach, pustostany rosną jak grzyby po deszczu. Spadek ilości gospodarstw domowych oznacza, że ceny domów w takich gminach jak Słupsk, Lębork czy ogólnie rzecz ujmując na Kaszubach spadną o 20 do 30, a może nawet 40%. We wrześniu 2025 najtańsze domy w Pomorskim idą, uwaga, za 80 tysięcy złotych. To kilka razy mniej niż kawalerka w Gdańsku. A mieszkania? Już od 50 tysięcy. I to nie są żadne ruiny. To są solidne chałupy z lat 80. Z ogrodem 500-1000 metrów kwadratowych, często blisko lasu. No dla rodziny idealnie. Cisza, natura, zero hałasu z autostrady.
No ale uwaga, te perły są w wyludniających się gminach, takich jak właśnie Słupsk, Lębork czy wsie pod Kartuzami. Krótko mówiąc, tam, gdzie zgonów jest więcej niż urodzeń. Właściciele sprzedają tanie, no bo nie ma kto kupować. Oni nie mają wyjścia. Ty to wyjście masz. No to teraz czas na konkretne oferty. Okolice Lęborka, Nowa Wieś Lęborska. Mniej więcej od 100 do 180 tysięcy złotych. Cicha wieś, lasy, działki 1000 metrów kwadratowych, ogród dla dzieciaków gratis. Kolejna rzecz. Wioski w okolicach Kartuz na Kaszubach. Od 90 do 140 tysięcy złotych. Wokół jeziora natura, dom z potencjałem na 3 mieszkania. Kolejna nieruchomość. Sztum. Od 120 do 200 tysięcy złotych. Nieruchomość otoczona lasem. 14 km od Malborka. Spokój, dobra komunikacja. Te dane to nie teoria, to dane z aktualnych ofert na otodom i adresowo.pl. W małych miastach ceny stabilizują się na dnie, a w dużych, jak Gdańsk, no rosną. Rosną, no nic dziwnego, że rosną. Jest popyt, no to ceny rosną. Krótko mówiąc, uciekajcie na wieś, zanim ktoś inny to zrobi. Tych ofert jest znacznie więcej. Mieszkanie w Popowie, 45 m2 za 50 tysięcy złotych. Dom na Kaszubach, w Podjazach, 120 m2 za 90 tysięcy złotych. Bliźniak w Nowym Targu, powiat sztumski, 120 m2 za 120 tysięcy złotych. Dobrze brzmi, prawda? Kolejna rzecz i tutaj mamy, muszę powiedzieć, prawdziwą petardę. Program Mieszkanie za remont. Jak wejść bez grosza na start. To oferta dla tych, co mają nieco mniej oszczędności. W tym miejscu wkraczają programy gminne. W Pomorskim rusza fala inspirowana włoskim Dom za 1 euro. W wydaniu polskim to remontuj za niski czynsz, a po latach po prostu wykup tanio. W Gdańsku program zaczyna się od 3 listopada 2025, czyli od jutra. Gmina daje pustostany 50 do 80 metrów kwadratowych w dzielnicach takich jak Siedlce czy Wrzeszcz. Ty remontujesz sam, no a mieszkania do 24 miesięcy zwolnione są z czynszu. Koszt 20-40 tysięcy złotych, głównie z własnych sił. No a potem czynsz 300 do 600 złotych za miesiąc. No i oczywiście opcja wykupu za 20% wartości. Priorytet mają oczywiście tutaj rodziny z dziećmi. Wnioski należy składać na nieruchomości.gda.pl. Lista lokali będzie opublikowana już za tydzień.
A co na to Gdynia? No, w Gdyni mamy nowy program, który ruszył od października 2025. Podobnie, lokale komunalne do remontu, dla rodzin zamiana na większe po narodzinach dziecka. Czynsz po remoncie mniej więcej pomiędzy 400 a 800 zł. No i szczegóły dostępne na gdynia.pl. Idziemy dalej. W gminach takich jak Kartuzy czy Kościerzyna mamy oferty pomiędzy 50 a 100 tysięcy złotych za dom, za remont. Zgłaszajcie się do urzędu. Chcę pustostan do remontu. To nie jest science fiction. To realna szansa, z której po prostu warto skorzystać. Czy są jakieś ryzyka? No oczywiście, że są. Pleśń w starym domu, wilgoć w piwnicy, jakieś odspajające się tynki, jakieś, nie wiem, no popękane sufity. No ale tym się nie przejmuj. Po prostu wbijaj do mnie, chętnie pomogę, przecież po to tutaj jestem. Możesz również pomyśleć, że jakość materiałów, z których zbudowany był ten dom, czy też mieszkanie budowane x lat temu, jest kiepska. No to teraz warto sobie uzmysłowić, że współcześnie nie jest dużo lepiej. Zielony Ład wprowadził masę jednostek chorobowych do polskiego budownictwa. Ceramika wypalana jest w dużo niższej temperaturze i nie jest już tak samo wytrzymała. Beton mamy oparty o zielone technologie. Zawiera dużo mniej klinkieru, w jego miejsce wprowadzono popioły lotne lub żużle wielkopiecowe. A zatem znowu ten beton to nie jest ten sam beton, co jeszcze 15-20 lat temu. Do zapraw, do klejów, do wszelkiego rodzaju produktów chemii budowlanej dodaje się przeróżne ekologiczne dodatki. Oczywiście to piękna nazwa, która dotyczy produktów odpadowych z innych gałęzi przemysłu. Znowu, to nie są takie same produkty jak w przeszłości. Drodzy słuchacze, szczególnie ci, dla których potrzeba mieszkaniowa jest czymś, co skutecznie spędza sen z powiek, to dobry początek waszej historii. W województwie pomorskim, zresztą myślę, że nie tylko tutaj, pustostany czekają na nowych właścicieli. Mam jednocześnie nadzieję, że remontując owe pustostany, zamieszkując je, nawiążecie wspaniałe relacje z sąsiadami, odbudowując lokalne społeczności, których tak nam mocno brakuje. No to jak? Podzielicie się w komentarzach? Okolice Słupska? Okolice Lęborka? Czy być może jakaś wioska na Kaszubach?
Jeszcze coś. Jeszcze coś. Byłbym zapomniał. Postawmy jeszcze kropkę nad i. Drodzy słuchacze, spróbujcie wykorzystać do swoich celów szaleństwo, w które weszli sami rządzący. Skoro artykuł 5 Konstytucji promuje zrównoważony rozwój, to zasypcie włodarzy miast i gmin prośbami, które idą w linii z tymże zrównoważonym rozwojem. Wy przecież nie chcecie zatruwać środowiska wielką willą za 10 milionów złotych, która, aby zostać wybudowana, no musi przy okazji pozbawić lokalny krajobraz kilku drzew, kilkunastu krzaków. Wy chcecie inkluzywnej przestrzeni. Chcecie w zgodzie z obowiązującym prawem przywrócić do życia mieszkania, przywrócić do życia domy, w których obecnie można, no co można, kręcić chyba tylko jakieś niskobudżetowe horrory. Dobra i zrównoważona, inkluzywna argumentacja będzie skutecznym wytrychem otwierającym drzwi do niejednej zapomnianej i opuszczonej kamienicy. Możecie na przykład do władz miasta wystosować takie oto pismo. Szanowni Państwo, z pełnym szacunkiem dla obowiązujących regulacji unijnych, krajowych i lokalnych, w tym dyrektywy Parlamentu Europejskiego w sprawie efektywności energetycznej budynków, a także strategii Fit for 55 oraz lokalnego planu działań na rzecz zrównoważonego rozwoju, zwracam się z uprzejmą, acz pilną prośbą o bezzwłoczne udostępnienie lokalu o powierzchni użytkowej do 60 m2 w opuszczonej kamienicy przy ulicy Pniewskiego 1 w Gdańsku. Proponowane zajęcie lokalu stanowi modelowe wdrożenie zapisów artykułu 5 Konstytucji w praktyce miejskiej. Oświadczam, że w związku z potencjalnym zajęciu lokalu nie kupię ani jednego pustaka, ani jednej dachówki, czy też ani jednej płyty ze styropianu. Wszystkie elementy wyposażenia pozyskam z drugiego, z trzeciego, a nawet czwartego obiegu. Meble zamierzam kupić na OLX, lampę z kontenera na elektrośmieci, a krzesła i stół odziedziczyłem po babci. Wyliczona przeze mnie precyzyjnie emisja dwutlenku węgla związana z realizacją projektu to 0,00001 tony. Dla porównania, remont kapitalny jednego mieszkania w standardzie deweloperskim to 18 do 20 ton CO2.
Pragnę nadmienić, że zajmując istniejący pustostan, zapobiegam potrzebie budowy nowego osiedla, które miało być zlokalizowane gdzieś na polu kukurydzy pod miastem, a tym samym chronię naszą aglomerację trójmiejską przed dalszym rozlewaniem się. Mając na uwadze poważny kryzys klimatyczny, zwracam się z prośbą o udostępnienie lokalu na zasadach tymczasowego użyczenia niekomercyjnego. Oczywiście z możliwością przedłużenia o kolejne 100 lat. To wszystko z uwagi na dbałość o stabilność klimatyczną. Z wyrazami najwyższego szacunku, ambasador gospodarki cyrkularnej w skali mikro i tutaj podpisujecie się imieniem i nazwiskiem. No i na sam koniec. Subskrybujcie, lajkujcie i pamiętajcie, demografia to wróg deweloperów, ale demografia jednocześnie to sojusznik rodzin takich jak wasza. Mam nadzieję, że oprócz spełnienia marzenia o mieszkaniu uda się również upiec drugą pieczeń na tym ogniu, czyli poprawić demografię. No to co? To do następnego. Budujcie marzenia po swojemu, na pochybel bankowcom. I pamiętajcie, prawdziwa wolność zaczyna się tam, gdzie kończy się rata. I nie ten jest bogaty, kto ma dużo, ale ten, kto nie potrzebuje kredytu. Do usłyszenia. Cześć.